Okej, namieszałeś. Chcesz prosić ją albo go o przebaczenie. Jak to zrobić? Cześć, Daniel Ortega z tej strony i nikt nie jest idealny. Każdy może popełnić błąd, każdy może mieć jakąś chwilę słabości, co doprowadzi do niekorzystnych skutków, jak rozstanie, kłótnia z przyjacielem albo nawet w rodzinie. Ale w końcu zbierasz się, żeby powiedzieć przepraszam, zrozumiałeś swój błąd i chcesz prosić o przebaczenie, dlatego dzisiaj dam Ci 4 wskazówki, które powinny Ci pomóc. Prawdę mówiąc, kiedy i czy w ogóle ta osoba Ci wybaczy, zależy od tego, co zrobiłeś i jak bardzo naruszyłeś zaufanie. Więc zacznijmy od pierwszej wskazówki: nie bądź natrętny w przeprosinach. Raz, a dobrze, naprawdę. Jedne szczere przeprosiny mają większą moc niż ciągłe przepraszanie. W tym momencie, jeżeli cały czas ją przepraszasz, przepraszam, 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 albo go przepraszasz za coś, co zrobiłeś, cały czas jakby aktywujesz znowu te negatywne myśli związane z tą rzeczą, co zrobiłaś. Cały czas, przepraszam za to, tego, cały czas to przypominasz. Pamiętaj, jedno porządne albo jedne porządne przeprosiny mają większą moc niż cały czas przepraszanie za tą samą rzecz. Ok? Przeproś i zostaw. Więc jeżeli masz okazję porozmawiać z tą osobą, to przeproś raz, całego serca, szczerze, przeproś i koniec. Więcej nie poruszaj tego tematu. Jeżeli ta osoba nie chce z tobą rozmawiać, to możesz napisać SMS-a albo jakąś wiadomość. Ale jeżeli ta osoba rzeczywiście nie chce z tobą rozmawiać, to proponowałbym poczekać trochę, nawet parę dni, żeby to wszystko się uspokoiło, bo jeżeli napiszesz tą wiadomość od razu, to szanse są, że jak zobaczy, że ta wiadomość jest od ciebie, to albo wyrzuci to do kosza, albo to od razu usunie. Po drugie, cierpliwość. Nie możesz oczekiwać, że jak powiesz przepraszam, to będzie wszystko w porządku i będziecie żyć długo i szczęśliwie. Prawdę mówiąc, wszystko zależy od tego, co się stało. I możesz mieć niespodziankę, powiedzieć przepraszam i wszystko gra, ale często nie gra. Czasem nawet ten proces przebaczania trwa latami, więc cierpliwość jest bardzo ważna. Po trzecie, uszanuj decyzję tej osoby. Przyjmijmy, że jesteś facetem i zdradziłeś twoją dziewczynę. Zrozumiałeś, że popełniłeś błąd, że jesteś kompletnym kretynem. Teraz chcesz to naprawić, chcesz ją przeprosić i poprosić o przebaczenie. Teraz kiedy to robisz, ona nie chce cię słuchać. Ona nie chce z tobą rozmawiać, nie chce cię widzieć. Ale dalej tam jesteś, dalej tam stoisz jak taki słup i przepraszam, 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 mimo że ona nie chce cię widzieć i to jest błąd. W tym momencie napełniasz ją jeszcze bardziej tymi negatywnymi emocjami, jeszcze bardziej zaczyna cię nienawidzieć za to, co zrobiłeś. Więc jeżeli chcesz ją przeprosić, chcesz coś powiedzieć i masz na to okazję, to powiedz i wyjdź, zostaw spokój. Jeżeli w tym momencie nie pozwala ci na to, to uszanuj tą decyzję i nie rób tego na siłę. I po czwarte, każdy czasem podejmuje błędne decyzje w życiu, ale też każdy musi z tymi decyzjami żyć. Okej, stało się, zawaliłeś, zawaliłaś, trudno. Czasem po prostu nie da się naprawić danej sytuacji. Możesz przeprosić, ale dalej jest niedobrze. Jedynym rozwiązaniem jest po prostu iść dalej ze swoim życiem, wziąć lekcję z tej sytuacji i dopilnować, żeby nigdy w życiu nie popełnić tego samego błędu. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, jeżeli pokłóciłeś się albo pokłóciłaś się ze swoją drugą połówką, ze swoim przyjacielem albo przyjaciółką, albo nawet z kimś z rodziny, to zostaw swoją dumę w drugim pokoju Idź przeproś tą osobę i pogodź się z nią. Bo naprawdę nie warto robić z małego problemu później jeszcze większy problem. Po drugie, jeżeli chcesz prosić o przebaczenie, to sam najpierw musisz nauczyć się przebaczać. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik komuś pomógł. Jeżeli popełniłeś jakiś duży błąd, to pamiętaj. Przeproś raz, ale szczerze. Bądź cierpliwy, nie bądź natrętny i postaraj się nigdy więcej nie popełniać tego błędu. To wszystko. Powodzenia.